Prawica może odbić Senat. Obecny rząd kontroluje Sejm, ale w polskiej polityce istnieje ukryty bezpiecznik, który może sparaliżować każdą ustawę i zablokować każdą reformę. Ten bezpiecznik to oczywiście Senat, który obecnie jest zdominowany przez obecną koalicję rządową. Prawo i Sprawiedliwość oraz Konfederacja rozważają skopiowanie najskuteczniejszej broni swoich przeciwników, Paktu Senackiego, który, umówmy się, w 2023 roku zmiażdżył PiS i Konfederację. O co dokładnie z tym chodzi? Dlaczego to jest takie ważne? Czy w ogóle może to się udać? I jaką rolę w tym wszystkim będzie miał obecny prezydent Karol Nawrocki? W tym materiale przyjrzymy się temu wszystkiemu, ale najpierw szybko wyjaśnijmy sobie, czym w ogóle jest Senat i dlaczego jest tak istotny dla rządu. Senat to część parlamentu w Polsce, która pomaga tworzyć prawo razem z Sejmem. Ma jedynie 100 senatorów, a nie jak Sejm, aż 460, którzy są wybierani raz na 4 lata. Ich zadaniem jest sprawdzanie i poprawianie ustaw, ale co kluczowe, może miesiącami blokować i opóźniać kluczowe ustawy rządowe, zmuszając rząd do ciągłej walki o każdy projekt. I teraz najbardziej istotne. Senatorowie są wybierani w jednomandatowych okręgach wyborczych, czyli w każdym okręgu wygrywa tylko jeden kandydat, ten z największą liczbą głosów. Po prostu zwycięzca bierze wszystko, cała reszta zostaje z niczym. Dlatego kto kontroluje Senat, ten ma realny wpływ na to, kto kontroluje państwo. Prawo i Sprawiedliwość przekonało się o tym w najbardziej bolesny sposób w 2023 roku. Wtedy to ówczesna opozycja, Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica zastosowała genialną w swojej prostocie taktykę. Zrozumieli, że w wyborach do Senatu, gdzie w każdym ze 100 okręgów wygrywa tylko jedna osoba z największą liczbą głosów, wystawienie kilku kandydatów przeciwko jednemu z PiSu to polityczne samobójstwo. Dlatego zawarli umowę. W każdym okręgu wystawili tylko jednego wspólnego kandydata. Efekt był miażdżący. Mimo że PiS wygrało wybory do Sejmu, zdobywając ponad 35% głosów, w Senacie poniosło sromotną klęskę. Pakt Senacki zdobył aż 66 mandatów, zostawiając PiS z zaledwie 34 senatorami, a Konfederacji nie przypadł żaden. Prawica, widząc, że kontynuowanie tej strategii, czyli każdy sam przeciwko paktowi senackiemu obecnego rządu, będzie politycznym samobujem. I właśnie dlatego pomysł Paktu Senackiego prawicy, który jeszcze niedawno brzmiał jak polityczna fantastyka, teraz staje się dla nich jedyną deską ratunku w zbliżających się wyborach. Ale czy to w ogóle ma sens? Ogólnopolska Grupa Badawcza, czyli sondażownia uznawana za najdokładniejszą w Polsce, przeprowadziła taką symulację. Wyniki są jednoznaczne. Jeśli PiS i Konfederacja wystartują osobno, obecna koalicja rządząca bez problemu utrzyma władzę w Senacie. Ale jeśli zawiążą pakt, scenariusz zmieni się o 180 stopni. Dlatego przyjrzyjmy się potencjalnym scenariuszom.
Obecnie scena polityczna jest podzielona na trzy główne partie. Koalicja Obywatelska i PiS toczą wyrównaną walkę o pierwsze miejsce, z poparciem oscylującym wokół 30%. Ale kluczem do całej układanki jest Konfederacja, która z poparciem na poziomie w okolicy 17% stała się potężną trzecią siłą. Co by się stało, gdyby te siły poszły do wyborów do Senatu osobno? Oczywiście przegrana prawicy. PiS i Konfederacja, zaślepione wzajemną niechęcią, wystawiają przeciwko sobie kandydatów. W większości ze 100 okręgów dochodzi do sytuacji, w której ich głosy się dzielą, a mandat zgarnia kandydat obecnej ekipy rządzącej. Symulacje oparte na danych OGB są jednoznaczne. W takim wariancie prawica mogłaby liczyć na zdobycie zaledwie do 40 mandatów. To byłaby powtórka katastrofy z 23 roku. W scenariuszu drugim Pakt Senacki prawicy wchodzi w życie. Liderzy PiS i Konfederacji chowają dumę do kieszeni i zawierają trudny pakt. W każdym okręgu startuje tylko jeden kandydat prawicy. Nagle cała matematyka się odwraca. W tej symulacji Zjednoczona Prawica ma realną szansę na zdobycie 58 mandatów. To oznacza stabilną większość i przejęcie pełnej kontroli nad Senatem. Zjednoczenie Prawicy według tych szacunków ma potencjał, by zdobyć większość i odbić Senat. Pakt przestaje być marzeniem, a staje się wręcz koniecznością. To jedyna oparta na danych ścieżka powrotu do realnej władzy w Senacie. Problem w tym, że rozwiązanie leży na stole, ale liderzy tych ugrupowań nie bardzo chcą do tego stołu usiąść. Osią konfliktu jest absolutny brak zaufania między Jarosławem Kaczyńskim a Sławomirem Mentzenem. Prezes PiSu publicznie uderza w lidera Konfederacji, malując go jako zwolennika brutalnego kapitalizmu, który nie uwzględnia w swoich działaniach ludzi starszych oraz że jego obecność w polityce jest nieporozumieniem.
No, że obecność pana Mentzena w polityce jest jednak pewnym nieporozumieniem.
A znowu Mentzen wyzywa Kaczyńskiego od politycznych gangsterów i mówi, że z Kaczyńskim nie zamierza się dogadywać. I kiedy wydawało się, że prawica się nie dogada, Mentzen powiedział takie coś.
Czy pan dogadałby się w tej sprawie z Jarosławem Kaczyńskim?
Jarosław Kaczyński bez przerwy powtarza, że nie chce z nami rozmawiać, że nie będzie żadnej koalicji z nami, obraża nas, kłamie na nasz temat, więc nie wydaje mi się, żebym chciał rozmawiać na temat Paktu Senackiego z Jarosławem Kaczyńskim. Natomiast mógłbym porozmawiać z prezydentem Karolem Nawrockim.
Na jaki temat? Przecież prezydent Karol Nawrocki nie stoi na czele żadnej partii.
Tym lepiej, gdyby na przykład Karol Nawrocki był takim gospodarzem Paktu Senackiego, szerokich sił prawicowych, to byłoby to bardzo ciekawe rozwiązanie.
I to zdanie zmienia całą dynamikę gry. Pakt, który wydawał się martwy, nagle zyskuje nowego, potężnego patrona. Karol Nawrocki, nowy prezydent, z potężnym mandatem, który sam jest symbolem pokoleniowej zmiany na prawicy, staje się jedyną osobą, która może ten sojusz uratować. To on może być gwarantem umowy. To gigantyczne wyzwanie dla przywództwa prezesa PiSu i jednocześnie ogromna szansa dla Nawrockiego, by scementować wokół siebie całą prawicę. Co więcej, okazuje się, że prezes Konfederacji ma świetne relacje z obecnym prezydentem i często ze sobą rozmawiają.
Ostatnio pan się widział z prezydentem Nawrockim?
A dzisiaj?
To była długa rozmowa?
No, około godzinna.
O czym rozmawialiście?
No, o wielu ciekawych sprawach o Polsce, o naszej przyszłości. Wydaje mi się, że to była bardzo dobra i konstruktywna rozmowa.
A rozmawialiście z prezydentem na temat tego, żeby on był patronem Paktu Senackiego między Konfederacją a PiS-em?
Tak, to też był punkt naszej rozmowy. Prezydent Nawrocki doskonale rozumie sytuację, obserwuje te nasze nieporozumienia z prezesem Kaczyńskim.
Oczywiście to, że dwaj wrogo nastawieni do siebie liderzy oraz oczywiście Bosak usiądą do stołu i zaczną negocjować, to również któraś ze stron będzie musiała ustąpić, bo nie chce mi się wierzyć w scenariusz, że 50 miejsc na listach do Senatu przypadnie PiSowi i tyle samo Konfederacji, co będzie czynić te negocjacje wyjątkowo brutalnymi. Jednak, jak już pewnie część z was zauważyła, nie wspomniałem w tym materiale o jeszcze jednym, być może kluczowym graczu w tej całej układance, a jest nim
Szczęść Boże cwaniakom!
Konfederacja Korony Grzegorza Brauna. Obecnie zdobywa w sondażach 7% poparcia, a sam prezes tej grupy badawczej uważa, że przedział 7 do nawet 10% jest jak najbardziej realny w następnych wyborach, dzięki czemu mógłby wprowadzić kilkudziesięciu posłów do Sejmu, będąc języczkiem uwagi, dlatego nieroztropnie byłoby pomijanie takiej siły przez PiS i Konfederację. Jednakże Jarosław Kaczyński wielokrotnie atakował Brauna za swój radykalizm, a jak pamiętamy, Mentzen i prezes Korony również nie rozeszli się w zgodzie. Co więcej, dodanie kolejnego gracza do Paktu Senackiego będzie skutkował tym, że i Konfederacja, i PiS będą musieli oddać swoje miejsce na listach do Senatu osobom wybranym z ekipy Brauna, co jak łatwo się domyślić, nie będzie dla nich przyjemne. Stawka tej gry jest więc gigantyczna, a rola prezydenta Nawrockiego jako patrona tego porozumienia może zdefiniować nie tylko los Senatu, ale całą przyszłość polskiej prawicy. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, dlaczego obecna koalicja rządząca nie radzi sobie, kliknij w materiał na środku ekranu.